Dobra, dawajcie widzowie, to oglądamy. Jak znaleźć swego Souls-like'a, czyli odpowiedź na film bonkol, a obejrzę to ja. Przed Bonkolem. Nie wiem, czy bonkol to oglądał, ale ktoś wstawił na Discorda, że ciekawy bardzo materiał o, dis- o ten, o Dark Soulsach.
Ostatnio bonkol stworzył
Let's go.
film na temat Souls-like'ów, który no ja też chciałem stworzyć. Aczkolwiek tutaj historia moja wygląda zupełnie inaczej, gdyż zacząłem właściwie w spak, jeśli chodzi o serię Souls-like'ów.
Ukradł bonkol.
A po drugie, ja akurat wydaje mi się, że wiem, z czego to wynika.
Widziałeś to, bonkol? Cześć, Dagger.
Dlaczego tak bardzo odrzucałem dotychczas wszystkie Souls-like'i, bo podobnie jak bonkol, miałem dokładnie taką samą sytuację. Zacząłem od Dark Souls jeden i pograłem z dwie,
Widzicie? Ludzi, ludzie się... E, ludzie się budzą i coraz więcej osób sięga po Souls-like'i. Zajebiście.
trzy godziny, odrzuciłem. Kompletnie nie miałem ochoty po prostu dalej kontynuować tej gry.
Ludologia działa, no. To jest nasz wpływ, czat.
Podobnie było z Dark Soulsem dwa, podobnie było z Dark Soulsem trzy. Próbowałem wszystkich naprawdę trzech części Dark Soulsów. Tylko problem polega na tym, że ja akurat, szczerze mówiąc, nie odrzucałem tych części dlatego, że one były za trudne czy coś w tym rodzaju. Wręcz przeciwnie. W momencie, kiedy ja po prostu przestawałem grać, to był moment zazwyczaj, kiedy ja pokonałem jakiegoś bossa, z którym się męczyłem bardzo długo. Miałem po prostu takie dziwne uczucie w tych grach.
Co?
Takie dziwne, niepokojące uczucie. I to powodowało, że szczerze mówiąc odrzucałem te gry.
Po sto jedenaście złotych na Instant Gaming teraz, co? Dark Souls jeden? No to widzowie, jak nie macie, to ja zachęcam do linka z, do linka z opisu.
Potem wyszedł Bloodborne i było w sumie to samo. I to wszystko tak się właściwie gromadziło. W końcu stwierdziłem, że chyba Souls-like'i nie są dla mnie. Aż w końcu wyszła część, która obróciła wszystko o sto osiemdziesiąt stopni.
Elden Ring.
Tak, Sekiro.
Sekiro.
To była gra, w której spędziłem naprawdę mnóstwo godzin. To była gra, którą w końcu, jeśli chodzi o Souls-like'i, ukończyłem. To była gra, której przede wszystkim
Ej, widzowie, jaka część z was skończyła Sekiro, co? Kto z was Sekiro zrobił? Kurde, ja wam powiem, moje pierwsze przejście Sekiro mnie, mnie tak zmęczyło. Ja zrobiłem ten krótszy ending, skopiowałem save'a, potem zrobiłem ten dłuższy i siedziałem trzy godziny na Ishinie, poszedłem do pokoju obok, wziąłem pudełko z gry, połamałem je, wyszedłem z gry, odinstalowałem ją i wróciłem do niej dopiero po trzech latach, ponieważ nie rozumiałem systemu parowania. Próbowałem grać w Sekiro jak w Soulsy. Próbowałem wszystkie ataki wy-iframesować. I to było tak ciężkie dla mnie, bo Sekiro jest easy to learn. Nie, jest wręcz przeciwnie. Jest hard to learn, easy to master. Wiecie? W Sekiro jak już załapiecie, o co chodzi, to jest banalne. To jest najprostszym Souls-like'iem, jaki jest. Ale jest najciężej to załapać. Ale jak już tylko wejdziesz w tą essę taką Sekirową, to jest, chłopie, takie easy. Muszę zagrać w Sekiro, serio. Bardzo lubię ten system. Na początku go nie lubiłem, ale im dłużej w niego gram, tym bardziej go lubię.
Zrobiłem platynę, czyli sto procent osiągnięć, jakie w ogóle można rzeczywiście mieć w tej grze. I naprawdę bawiłem się świetnie w tej grze i wręcz wcale, ale to wcale się nie męczyłem. Serio, uważam naprawdę, że Sekiro jest jednym z najłatwiejszych Souls-like'ów, jakie kiedykolwiek powstały. I wydaje mi się, że tutaj właśnie przechodzimy do meritum tego filmu. Dlaczego Sekiro tak bardzo mi się spodobało? No przede wszystkim dlatego, że ma systemy, które ja uwielbiam w grach.
Japonia. Nie.
Skradanie się, ja uwielbiam zawsze, ale to w każdej grze skradać się.
Chłopie, w Sekiro da się skradać?
Jakakolwiek by nie wyszła, czy to Hitman, czy Splinter Cell,
Ej, dobra, ja mam zupełnie na odwrót jak ten typ. Nienawidzę skradania się w grach. Serio, nienawidzę. Jak w grze jest skradanie, to o, mnie to tak irytuje. Nienawidzę Hitmanów, nienawidzę tych gier. Jak mam misję, w której mam opcjonalne skradanie się, to już wiem, że na pewno się nie będę skradać. Naprawdę, ja na przykład dlatego mi się wydaje, żebym w ogóle Metal Gear, Gear Solidów nie, nie polubił. Ma być stary rozwałka, masz chodzić i zabijać, a nie skradać się, nie?
czy po prostu jakieś stare tify. Ja to wszystko przechodziłem oczywiście po cichu, jak najbardziej się da.
Jezu, jest zupełnie inaczej.
Tutaj rzeczywiście dostałem system skradania, który jest dosyć taki podstawowy, ale jednak bawiłem się przy nim dobrze.
Całkowicie inny tryb gracza. No.
Ale to, co jest najważniejsze jednak w Sekiro i to jest co najważniejsze spowodowało, że ja pokochałem tę grę, to oczywiście parowanie.
Pary.
Myślę, że mechanika parowania jest znana wszystkim, którzy grali w Sekiro.
Oj, tak.
Musimy oczywiście odbijać ataki jak najlepiej się da w momencie, kiedy po prostu przeciwnik nas atakuje.
Jest tak rytmiczna.
I mam wrażenie, że to, dlaczego ta gra mi się podoba, to jest właśnie to moje doświadczenie gamingowe.
Walczysz z bossem i tak pyk, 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 pyk.
Ja do tej pory grałem w gry, które, no cóż, nie były jakoś super trudne, ale wyzwanie w tych grach robiłem sobie sam. Na przykład Assassin's Creed dwa, w którym kontrujecie tylko i wyłącznie przeciwników. Ale ja nie robiłem tego podstawową bronią, bo to było dla mnie za łatwe, tylko robiłem to na przykład ukrytym ostrzem, gdzie okno po prostu na kontrę jest o wiele mniejsze i trudniejsze do wykonania. Dodatkowo też e, chociażby takie serie jak Batman, w których grałem na najtrudniejszym poziomie dosłownie każdą część.
Czy grałem w Mobile Legends? Nie gram w mobilne gierki.
I jak dobrze wiecie, Batman polega na tym, żeby tworzyć serię, kombinacje po prostu, w których przeciwnicy cały czas was atakują i musicie w odpowiednim momencie wcisnąć kontrę.
A to jest łatwy poziom. Chyba nie? Bo ma alert, że będzie atakował.
Tylko że ten moment nie jest widoczny na najtrudniejszym poziomie gry. I nie wiecie, kiedy przeciwnik was zaatakuje. Nie wiecie, czy to będzie teraz, czy później. Musicie po prostu względem animacji zobaczyć, że ktoś was atakuje i w tym momencie rzeczywiście zablokować cios. Zawsze po prostu uwielbiałem mechanikę kontr w grach. Więc można powiedzieć, że Sekiro jest grą, która wręcz powstała dla mnie, bo nie dość, że mamy skradanki, które ja uwielbiam, to jeszcze system parowania, który ja też w grach uwielbiam. I przez to wszystko, że jak grałem w takie tytuły, jak właśnie Batman na najtrudniejszym poziomie, Powodowało to, że serio, Sekiro jest dla mnie najłatwiejszym Souls-like'iem, jaki kiedykolwiek powstał.
Jest.
Nie miałem żadnych problemów
Kurde. Serio, ja się mogę zgodzić, ale no ono ma ten trochę wyższy próg wejścia. Jest ciężej je zrozumieć na początku, ale jak się je zrozumie, to jest serio chyba najłatwiejszy, no, to prawda. Ale może być też najtrudniejszy <laughs> właśnie z uwagi na to, nie?
w tej grze. Jedyne problemy, jakie miałem w tej grze, to były z małpą i z demonem.
Sian Lord Pitex.
Dlaczego? Bo te bossy były typowo Souls-like'owe.
Bo demon jest soulsowy.
To były bossy, które przypominały te właśnie ze Souls-like'ów, w których niekoniecznie parowanie było najważniejszą częścią tych bossów.
Dokładnie. Pre-watched material.
I to były bossy
Ale kurde, Ishin jest na przykład ciężki, ale Ishin jest ciężki dlatego, że ma cztery fazy, kurwa. Ma pierwszą fazę z Genichiro i potem ma trzy paski życia. On sam z siebie nie jest ciężki, ale ja też pamiętam, dla mnie najtrudniejsza, jak za pierwszym razem grałem, <laughs> jest pre-watch, no. <laughs> Musi być pre-watch. Za pierwszym razem grałem, to trzecia faza Ishina była dla mnie najtrudniejsza. Ona jest tak naprawdę najłatwiejszą fazą, tak gdzie odbijasz błyskawice, nie?
rzeczywiście, z którym miałem największe problemy, jeśli chodzi o tak naprawdę Sekiro. Ishin, którego każdy uważa za najtrudniejszego bossa, jaki
Trzeba po japońsku mówić widzowie. Ishin. To nie jest Ishin, tylko Ishin.
kiedykolwiek powstał w Souls-like'ach, przynajmniej przez większość, może pokonałem za, nie wiem, siódmym razem.
To prawda. Mogę się zgodzić.
I to nie jest tak, że to był fart. Przypominam, przeszedłem tę grę kilkanaście razy i za każdym razem Ishina pokonywałem naprawdę bardzo szybko. Zazwyczaj to był drugi raz, pierwszy, niekiedy nawet. Więc Ishin był dla mnie naprawdę bardzo, <laughs> bardzo łatwym bossem. I nie miałem żadnych problemów z nim. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to doświadczenie z gier, które wcześniej zdobyłem, czyli właśnie z Batmana, z Assassin's Creed, wbrew pozorom naprawdę Assassin's Creed, gdzie jedynie wciskacie tylko i wyłącznie kontrę przy przeciwnikach, spowodował to, że Sekiro wydawało mi się po prostu mega łatwe.
Skradanek.
Większość e, bossów pokonywałem naprawdę za pierwszym razem albo za drugim razem.
Siema.
Naprawdę przy żadnym bossie się nie męczyłem i Ishin był jednym z łatwiejszych bossów, szczerze mówiąc, dla mnie w Sekiro. Poza Genichiro, który też jest mega przewidywalny, jak dla mnie. Skoro Sekiro mi się tak mega spodobało, no to stwierdziłem, okej, spróbuję innych Souls-like'ów. Wtedy wyszedł Wo Long Dynasty of Warriors, który był dosyć podobny jak Sekiro, tylko że tam kontrataki były pod unikiem, a dodatkowo też był pewien system levelowania, jak to jest w Souls-like'ach.
Wulong. Był, no. Nie można było ich spamować.
No i tam też bawiłem się naprawdę świetnie, przez to, że właśnie był ten, ta mechanika parowania.
Mi się Wulong bardzo podobał.
No dobra, i potem powstało Lies of P. Lies of P, o którym zresztą sam bonkol wspominał, że to był jeden z pierwszych Souls-like'ów, które polubił.
Też jest podparowanie.
I jeśli chodzi o Lies of P, uważam, że to nie jest najlepszy Souls-like oczywiście, w jakiego grałem. Uważam też, że nawet nie znajdzie się w mojej topce trzech najlepszych Souls-like'ów, w jakie grałem.
No pewnie, że nie. No pewnie, że nie.
Pomimo tego, że część nawet nie skończyłem, których uważam za
Ale będzie w topce, nie od From Software. <laughs>
lepsze. Ale to nie zmienia faktu, że uważam, że Lies of P jest po prostu najlepszym Souls-like'iem dla graczy, którzy chcą w ogóle wejść w ten świat. Czemu? Bo ma właściwie wszystko, co ma każda część Souls-like'ów, która różni się niekiedy bardzo mocno.
Że ma i parowanie, i dodżowanie.
Przede wszystkim oczywiście Lies of P jest mocno Bloodborne'owe, ma taki klimat Bloodborne'owy, co wielu osobom wydaje mi się odpowiada. To jest przede wszystkim po prostu świat, który jest ciekawy do odkrywania i dodatkowo, jako że jest to oczywiście świat Pinokia, to wszystko powoduje, że macie ochotę po prostu rzeczywiście poznawać tą historię, która jest w Lies of P.
No, ma bardzo łatwy level design.
I podobnie jak w Souls-like'ach, nie jest ona oczywiście taka jednowymiarowa i musicie troszeczkę tam doczytywać się, tak jak to w-, zazwyczaj w Souls-like'ach bywa. Ale przede wszystkim chodzi tutaj o rozgrywkę. Ta gra posiada po prostu wszystko, co mają Souls-like'i.
Demon's Souls są łatwiejsze. Pod względem bossów na pewno.
Nie dość, że macie parowanie, więc możecie się nauczyć, y, jak grać tak naprawdę w Sekiro.
Tylko właśnie Lies of P. Wiecie, jaki ja mam problem z Lies of P? Ja dopiero sobie później z niego zdałem sprawę. Ono ma naprawdę fajne boss fighty, ale ma jeden problem. Każdy ciężki boss fight to jest dwóch bossów złączonych w jednego. I z uwagi na to, ci bossowie nie są ciężcy, tylko masz po prostu dwóch ciężkich, konsekwentnych bossów po sobie. I to winduje poziom trudności. No jakbyś miał takie Dark Soulsy i miałbyś pierwszy pokonać Fire Sage Demona, potem, po to, żeby potem pokonać Centipede Demona, to za pierwszym razem też by ci to zajęło o wiele więcej czasu, no nie? I tak wygląda niestety Lies of P, że tutaj ci bossowie, którzy są ciężcy, mają po prostu dwie fazy dwóch innych bossów, gdzie jeżeli chcesz się zacząć uczyć drugiego, to musisz zacząć robić perfekcyjnie pierwszego, nie?
Dodatkowo ma opcję unikania, więc możecie jak najbardziej grać w sposób bardziej Dark Soulsowy w tę grę. A dodatkowo też ma oczywiście ona cały rozwój postaci, mechaniki walki, takie jak w Souls-like'ach typowych i dodatkowo też bronie oczywiście, których naprawdę oręż jest po prostu kosmicznie wielka i możecie grać ciężkimi broniami, możecie grać lekkimi broniami.
I ma Trickster Weapony z Bloodborne'a praktycznie.
Oczywiście ktoś powie, w tej grze się nie opłaca grać ciężkimi. I ja gwarantuję wam, że znajdą się osoby, które przeszły Lies of P na ciężkich broniach, nawet nie parując w ogóle w tej grze, tylko po prostu unikając, bo taki jest ich styl gry.
Nie no, pewnie, że się da. Po prostu jest ciężej.
I dlatego właśnie uważam, że Lies of P jest świetne, bo ma w sobie po prostu wszystkie mechaniki Souls-like'ów, które są dobre.
Ja tak grałem cały początek gry.
I oczywiście to nie jest perfekcyjna gra, to nie jest perfekcyjny system parowania. Sekiro ma o wiele lepsze systemy parowania. Wo Long uważam, że ma lepszy system parowania niż Lies of P. Podobnie też z mechaniką rozwoju postaci. Uważam, że mechanika rozwoju postaci w Dark Soulsach jest o wiele lepsza i ciekawsza. Te wszystkie systemy są w miarę takim dobrym wstępem do tego, żebyście poznali swój styl gry, żebyście w Lies of P poznali swój styl gry i potem już w to brnęli i zobaczyli, jaki rzeczywiście styl gry wam się podoba.
Jest, łatwiej się buildy definiuje, nie? A w Lies of P zawsze grasz tym samym praktycznie.
A w momencie, kiedy już poznacie ten styl gry, zasiądźcie do tytułu, który rzeczywiście pasuje do waszego stylu gry. Jeśli chcecie świetny świat, odkrywanie tego świata i ciekawą mechanikę agresywnego działania, zajrzyjcie do Bloodborne'a.
D S jeden. Bloodborne.
Jeśli chcecie na przykład parowanie i interesuje was parowanie w Lies of P, zajrzyjcie do Sekiro.
<laughs> Sekiro.
Jeśli rzeczywiście interesuje was rozwój postaci, zainteresujecie się po prostu całą serią Soulsów. I to wszystko spowoduje, że będziecie po prostu mieli podstawy do tego, jaki tytuł po prostu chcecie.
Ma sens, widzowie, ma sens.
Dlatego nie dziwię się, że Bonkol rzeczywiście zaczął od Lies of P i ten tytuł mu się spodobał, bo prawdopodobnie to właśnie tam poznawał siebie.
Wiecie, jaki jest jeszcze plus w Lies of P? W Lies of P się nie da zgubić, no nie? Naprawdę. Te lokacje są w tak, tak prosty sposób zrobione, są tak nieskomplikowane, że tam nie jesteś w stanie się zgubić, więc nie będziesz miał takiego momentu, jak ludzie mają w D S-ach jeden na przykład, że nagle gdzieś dochodzą i sobie myślą, ty kurwa, ale <laughs> co teraz? A w Lies of P sobie idziesz cały czas do przodu i masz zawsze jakąś progresję, nie? Naprawdę, tam nie ma żadnego elementu, gdzie nie wiadomo, co robić.
Poznawał po prostu tym, kim jest, kim tak naprawdę, jakim graczem jest. I ja, szczerze mówiąc, odrzucały mnie systemy w Dark Soulsach, dlatego że ja sam nie jestem zbyt wielkim fanem po prostu levelowania. Ale przez to, że zacząłem grać e, na przykład w Lies of P,
Co? Nie. No typ nie jest fanem levelowania i lubi ten, lubi skradanki, to mój antybliźniak. On całkowicie inaczej niż ja gra, zupełnie inny typ gracza. Paruje, lubi się skradać i nie lubi systemu <laughs> levelowania.
gdzie levelowanie to po części podstawa, ale były tam systemy parowania, no to jakoś byłem w stanie to przeboleć.
Nie będzie widzowie ślubu.
I Lies of P przez to mi się mega spodobało. I moja tolerancja do tego, żeby jednak dać szansę Souls-like'om, jest teraz o wiele większa. I teraz na przykład na streamach przechodzę sobie chociażby Demon Soulsy, w których idzie mi naprawdę bardzo dobrze. Na samym wstępie właściwie nie zginąłem od żadnego bossa, więc gdzieś tam jakieś doświadczenie rzeczywiście z Lies of P pokazało, że jestem w stanie grać w
Dziękuję.
Mattis osiemset dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć złotych, kiedy Demon Souls? W samych slipach i otoczony dymem i tekwilą?
To na Kicku, jak dostanę bana na Twitchu, to na Kicku wtedy takie streamy będą widzowie w basenie.
Soulsy, które tak naprawdę polegają na unikach, a nie na parowaniu, tylko po prostu przestawiłem swój, powiedzmy, przyzwyczajenie, że hej, musisz parować? Nie. Możesz też unikać. I to jest właściwie to samo, tylko że unikanie i parowanie różni się może jakimiś tam dodatkowymi iframe'ami, czyli po prostu klatkami animacji i to tyle. Ale hej, mogę przecież parować i mogę też unikać. Mogę i to, i to.
I jakoś się przyzwyczaiłem
Ej, a nie ma w Soulsach systemu Perfect Blocka, który sprawia, że tracisz mniej staminy za blok? Ja nigdy tego nie używałem, ale w Soulsach po, pomimo możliwości po prostu zablokowania ataku, to chyba jeszcze można zrobić Perfect Blocka i wtedy mniej staminy ci deployuje, ale nie jestem pewny.
do tego w Lies of P i również też przyzwyczaiłem się do tego właśnie w Demon Soulsach i jakoś staram się na przykład właśnie teraz grać tylko i wyłącznie pod uniki i naprawdę bawię się bardzo dobrze. I to wszystko spowodowało, że jestem po prostu, jakoś mam taką większą tolerancję bo do tak naprawdę Souls-like'ów i o wiele chętniej teraz przechodzę wszelkiego maści Dark Soulsy, Demon Soulsy i tym podobne tytuły. Więc słuchajcie,
Czy jakieś porady mam do Eldena na start? To zagraj w D S jeden, bo są lepsze. <laughs>
jeśli ktoś wam powie, że Souls-like'i są trudne i nie jesteście w stanie ich przejść, to po prostu znajdźcie takiego Souls-like'a, który będzie dla was.
To bzdura.
Znajdźcie Souls-like'a, w który
Nie, widzowie, nie ma rzeczy niemożliwych w Souls-like'ach. Jeżeli wam się wydaje, że czegoś nie możecie przejść, to jesteście kurwa w błędzie. Wszystko da się przejść. Nie ma Souls-like'a, którego nie można ukończyć i tyle. Nie szukajcie na siłę Souls-like'a, który będzie bardziej do was pasował, tylko nauczcie się grać, kurwa.
przede wszystkim świat was zainteresujcie. Ale znajdźcie też Souls-like'a, który pasuje do waszego stylu gry. Nie słuchajcie więc ludzi, którzy mówią, że Souls-like'i są trudne.
A czemu tak brzydko mnie nazywasz, Jotosza?
Nie, są trudne, bo nie macie w nich doświadczenia. Ja zdobyłem doświadczenie po prostu w wielu innych grach, które spowodowały, że Sekiro jest dla mnie najłatwiejszą częścią Souls-like'a i naprawdę, uwierzcie mi, jestem w stanie po prostu pokonywać większości bossów w tej grze bardzo szybko w porównaniu
<laughs> Dokładnie. Nikt się nie... Nikt się nie rodzi z umiejętnością grania w Dark Soulsy. Każdy tam był, gdzie wy. Jaka gierka na Next Full Playthrough z serii D S? No, została tylko trójka z serii D S. Będzie D S, potem będzie Bloodborne, potem będzie Sekiro, a potem będzie Elden.
prawdopodobnie do przeciętnej osoby, która gra w większości y, momentach Souls-like'i typowo, gdyż tam po prostu bossów nie da się parować. W Dark Soulsach nie da się parować poza ostatnim bossem. I to tyle. Więc nie da się w Dark Soulsach parować, więc tam po prostu większość osób nie paruje, bo nie widzi powodów. Tam się po prostu unika. Więc ten cały rodzaj rozgrywki inny powoduje to, że Sekiro dla nich jest trudne. Ale jeśli wy macie duże doświadczenie w kontrowaniu, parowaniu w grach, to bardzo możliwe, że Sekiro będzie jednym z najłatwiejszych Souls-like'ów, w jakie kiedykolwiek graliście.
Tak jest. Dla mnie tak było. Siadans.
I podobnie też będzie na przykład w Dark Soulsach, gdzie graliście w jakieś gry pod bardziej unikanie, to prawdopodobnie Dark Soulsy będą po prostu dla was łatwiejsze. Tak samo Celeste, czy dajmy na to Hollow Knight, które są platformówkowymi Dark Soulsami tak naprawdę, będą prawdopodobnie najlepszymi grami dla was, jeśli gracie dużo w platformówki.
Siema, Toku. Ej, ja nigdy nie grałem w Hollow Knight. W sensie grałem, ale go nigdy nie przeszedłem. Muszę go skończyć kiedyś.
I dlatego, tak jak mówię, znajdźcie Souls-like'a,
Czy nie masz wrażenia, że dla nowej osoby, która powiedzmy chce się zimersować w grę, to D S mają zbyt duży próg wejścia? No, że jakiś tam stat zwiększa iframesy w rolu? A to tylko w D S dwa tak jest.
który pasuje dla was. Znajdźcie Souls-like'a, który jest po prostu idealny dla was.
Chcielibyście widzowie Hollow Knighta zobaczyć? Kurwa, stary.
Ja Dead Cells odpaliłem w, w sensie tam kiedyś w dwa tysiące dziewiętnastym, jak on wyszedł, w niego pograłem. W tym roku go odpaliłem, na świeżym save'ie na drugim runie go <laughs> przeszedłem. I mówię, kurwa, te Dead Cellsy to chyba trudniejsze <laughs> były kiedyś, nie?
Jeśli chodzi o wasz styl gry. I wtedy spróbujcie, spróbujcie, zainteresujcie się, zagrajcie i uwierzcie mi, wsiąkniecie w ten świat. Bo Souls-like'i mają coś do siebie tego, że naprawdę chcecie grać kolejną część i chcecie tą swoją poprzeczkę podwyższyć.
Oj tak.
Przeszedłem Sekiro, okej, przejdę teraz w takim razie jakiś Lies of P. Okej, przeszedłem Lies of P, to może teraz przejdę rzeczywiście jakiegoś Souls-like'a takiego typowego i spróbuję, może się uda, może tym razem jednak nie wyłączę gry po dwóch godzinach. Rzeczywiście wtedy stwierdzam, hej, podoba mi się ten styl gry, tylko po prostu kiedyś nie miałem doświadczenia w tego typu grach i nie wiedziałem, szczerze mówiąc, jak się za to ugryźć. I przez to, że tak naprawdę odpalając Dark Soulsy nie miałem żadnego doświadczenia w tego typu grach, miałem takie uczucie, że to nie jest gra dla mnie, że tu wszystko jest inaczej, tu wszystko nie działa tak jak w większości grach, w których ja gram.
No, ale z tego się nie wraca.
Nie, ja po prostu odrzucam
Widzicie, widzowie, to jest spowiedź gracza, który przeszedł raz przez to i on już nie, on już nie może wrócić. Ja słyszę to w jego głosie. On już nie może patrzeć na inne gry, on już ich nie potrafi zaakceptować.
tę grę z automatu. I wyłączałem tę grę. I potem właśnie Sekiro pokazało mi, że można inaczej. Lies of P pokazało mi, że można jeszcze inaczej. A potem kolejne Soulsy spowodowały, że hej, ja naprawdę lubię Souls-like'i. To nie jest tak, że nie umiecie grać w po prostu Dark Soulsy i jesteście słabi.
Saldim, dzięki za Prima.
Nie macie
Nie no, tak jest, widzowie. Jak gracie pierwszy raz w Dark Soulsy, to nie umiecie w nie grać, jesteście słabi. Ale to, że jesteście słabi, to nie <laughs> znaczy, że nie możecie stać się silniejsi. Proste, kurwa. <laughs> Tak jak, chłopie, chcesz budować masę mięśniową, to idziesz na siłownię i jesz. Tak jak chcesz nauczyć się grać w Dark Souls, to siadasz i grasz w Dark Soulsy, kurwa. Trening jak każdy inny.
doświadczenia w tego typu grach. Więc zdobądźcie to doświadczenie, dowiedzcie się, jakie to doświadczenie jest i spróbujcie po prostu takiego Souls-like'a, który jest najlepszy
O, Gwyn soundtrack. Ej, wiecie, że Gwyn znaczy po szwedzku chyba? Albo po szwedzku, albo po fińsku biały i cały theme e, Gwyna, czyli Plin Plin Plon, jest zagrany tylko i wyłącznie na białych klawiszach na pianinie. Wiedzieliście o tym?
dla was, jeśli chodzi o doświadczenie. Jeśli nie macie doświadczenia w unikach, w parowaniu, kontrowaniu, w levelowaniu postaci, to po prostu spróbujcie Souls-like'a, który najbardziej was interesuje światem, który wydaje wam się najciekawszy, jeśli chodzi o świat.
Czy to Bloodborne właśnie z wiktoriańską po prostu taką Anglią troszeczkę, czy właśnie Lies of P z opowieścią baśni, jaką jest Pinokio, czy właśnie Dark Soulsy, które są takimi typowymi po prostu właściwie fantasy historiami, czy na przykład Sekiro, który jest bardzo japoński.
Pokażę wam to zaraz.
Znajdźcie po prostu klimat, który wam odpowiada.
Widzowie, Soulsy! Podsumowanie tego materiału. Soulsy, ludologia.
Znajdźcie po prostu Souls-like'a, który klimatem będzie dla was najciekawszy. I spróbujcie, zagrajcie.
Dlaczego to ja oglądam materiały nagrane dla Bonkola, a nie Bonkol?
Początki będą ciężkie, bo nie będziecie mieli żadnego doświadczenia w tego typu grach.
Bonkol widzów nie szanuje.
Ale uwierzcie mi, im dalej w las, tym prawdopodobnie będziecie grali coraz częściej, coraz częściej będziecie mieli ochotę po prostu przejść jakiegoś kolejnego Souls-like'a. Bo jednak trzeba przyznać, że gameplayowo te gry są po prostu wyśmienite. I będziecie po prostu podwyż- próbowali podwyższać swoją poprzeczkę jeszcze dalej, za każdym razem. Mam nadzieję, że po części udało mi się wyjaśnić, dlaczego niektórym po prostu siadają Souls-like'i, niektórzy odrzucają Souls-like'i od już samego początku. Ja długo się zastanawiałem, dlaczego rzeczywiście w moim przypadku tak jest i doszedłem po prostu do wniosków. Ja po prostu musiałem poczuć Souls-like'a, który pasuje dla mnie. A w momencie, kiedy już poczułem to, to zrozumiałem, hej, Souls-like'i nie są złe, więc spróbuję kolejny, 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 kolejny.
Widzisz, Bonkol, a jestem reaktorem.
I ta poprzeczka została coraz bardziej podwyższana przez to, że teraz jestem w stanie grać bez problemu Souls-like.
<laughs> Dobrze mówisz, Jotosza. Kolejne Soulsy Bonkola za rok.
Więc to by było na tyle. Sami spróbujcie jakiegoś Souls-like'a. Naprawdę ja polecam. To jest świetne doświadczenie moim zdaniem gamingowe i przede wszystkim wydaje mi się, że każdy po prostu, yy, wydaje mi się, że każda osoba powinna zrozumieć po prostu, czym tak naprawdę są Souls-like'i i dlaczego tak bardzo ludzie kochają Souls-like'i.
Każdy powinien przejść Dark Soulsy. Nawet moja matka.
To tyle, słuchajcie, widzimy się w następnych filmach, no i hej!
Essa.